Nie widzę miejsca dla Ukrainy w Unii Europejskiej i w NATO.
Bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu.
W sztabie wyborczym Rafała Trzaskowskiego narasta panika. Już nawet niemiecki polskojęzyczny portal Onet, który zawsze gorliwie wspiera wszelkiego rodzaju siły zaprzaństwa przeciwko polskiemu obozowi patriotycznemu. Portal, który, nigdy nie możemy o tym zapomnieć, kilka lat temu zhańbił się artykułem o rzekomych romansach Polek z niemieckimi żołnierzami podczas drugiej wojny światowej, który to artykuł został zilustrowany zdjęciem bohaterek Armii Krajowej prowadzonych pod rękę przez esesmanów na egzekucję w lesie w Palmirach. Otóż portal ten pisze, iż w otoczeniu Rafała Trzaskowskiego narasta obawa, iż jego kampania wyborcza będzie powtórką z Bronisława Komorowskiego z dwa tysiące piętnastego roku. Czym ostatnio skompromitował się Rafał Trzaskowski i na jakim etapie kampanii wyborczej jesteśmy? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a, wokół której budujemy społeczność polskich patriotów. Jest nas tutaj już ponad sto dwadzieścia osiem tysięcy i wszystkim serdecznie dziękuję za subskrybowanie kanału. Jednocześnie nie ustaję w pokornych i serdecznych prośbach, żeby wszyscy, którzy podzielają nasze przekonania, że bycie Polakiem to wielki honor, zaszczyt i wyróżnienie, że nasza narodowa kultura z jej wspaniałym bogactwem przesłań, myśli i tradycji, podobnie jak wielka polska historia, stanowią najznakomitsze źródło tożsamości i inspiracji, zechcieli ten kanał subskrybować. Dla Państwa to ułamek sekundy, który nic nie kosztuje. Dla nas bezcenna rzecz, dzięki której niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, niosą się szerzej po internecie, docierając do większego grona naszych rodaków. Drodzy Państwo, już nawet portal Onet pisze o tym, że w otoczeniu Rafała Trzaskowskiego narasta obawa, iż jego kampania wyborcza będzie taką kompromitacją jak ta z dwa tysiące piętnastego roku prowadzona przez Bronisława Komorowskiego. Mimo że wtedy kampanię ówczesnego prezydenta prowadziło jego najbliższe otoczenie, o, nie mające specjalnego pojęcia o tym, jak się prowadzi kampanie wyborcze, jak się komunikować ze społeczeństwem w tak trudnym i jednak, jakby nie patrzeć, długodystansowym boju. Teraz w otoczeniu Rafała Trzaskowskiego narasta obawa, że skończy się to podobnie, mimo że kampanię Trzaskowskiego prowadzą profesjonaliści, prowadzą wynajęte firmy P R-owe, które mają zagwarantować sukces. Tyle tylko, że sam kandydat bardzo, bardzo w tym przeszkadza. Rafał Trzaskowski nie ma bowiem żadnych poglądów. Posłuchajmy proszę, jak się Rafał Trzaskowski wypowiadał na temat członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej ósmego stycznia i jedenastego stycznia tego roku, a więc na przestrzeni trzech dni.
Że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej Jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona. I bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu.
I właśnie w tym otoczenie Rafała Trzaskowskiego upatruje największego problemu, że kampania wyborcza w jego mniemaniu to jest powiedzenie wszystkim wszystkiego, każdemu środowisku tego, co środowisko to chciałoby usłyszeć, a w związku z tym Trzaskowski staje się kompletnie niewiarygodny. Wiemy doskonale, że aktualnie prezydent Warszawy bardzo mocno odżegnuje się i odcina wręcz od Europejskiego Zielonego Ładu i wspierania tego ekoszaleństwa, które ma spowodować, że Europa stanie się kontynentem zeroemisyjnym, ale jest w tym kompletnie niewiarygodny, ponieważ oto co mówił jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku, kandydując na prezydenta Rzeczypospolitej i przekonując, że Zielony Ład będzie dla niego priorytetem. Proszę bardzo.
Ja jestem sprawozdawcą Zielonego Ładu w Komitecie Regionów. Naprawdę się na tym znam. Jako minister spraw europejskich negocjowałem pierwsze porozumienie klimatyczne, gdzie zgodziliśmy się na cele unijne. Będę dalej przede wszystkim naciskał rząd. Jako prezydent będę miał mnóstwo do tego instrumentów. Jestem gotów to zrobić razem z nimi, a jeżeli nie, to wszystkie swoje kontakty wykorzystam do tego, żeby to był najważniejszy priorytet Polski. To był najważniejszy priorytet Polski.
A więc o członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej jest w stanie na przestrzeni trzech dni powiedzieć rzeczy kompletnie ze sobą sprzeczne. O Zielonym Ładzie na przestrzeni kilku lat jest w stanie powiedzieć rzeczy zupełnie nie mające ze sobą nic wspólnego, żadnego logicznego związku. A to, proszę Państwa, jest zaledwie wierzchołek góry lodowej, ponieważ Rafał Trzaskowski nie ma żadnych spójnych poglądów, w odróżnieniu od jego głównego, jak przynajmniej wskazują aktualne sondaże, konkurenta, jakim jest kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki. Ten o członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej mówi jednoznacznie.
Nie widzę miejsca dla Ukrainy w Unii Europejskiej i w NATO.
Ponadto Nawrocki potrafi swoje poglądy uargumentować i jest to argumentacja szeroka, pogłębiona i przede wszystkim spójna.
My powinniśmy domagać się interesu polskiego rolnika, bo polski rolnik miał problem także z importem zboża ze strony ukraińskiej i polskiego transportowca, który poddawany jest nieuczciwej konkurencji ze strony Ukraińców, którzy napływają ze strony wschodniej, i powinniśmy doprowadzić do ekshumacji na Wołyniu. O Polsce, o naszej przeszłości, o naszej przyszłości. Jak ja zostanę prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, to nie będzie decydowała ani Moskwa, ani Berlin, ani Kijów. To panu gwarantuję. Ani Bruksela.
Trzaskowski tak by nie potrafił, ponieważ mimo że w tej chwili otacza się wyłącznie biało-czerwonymi flagami, te niebieskie i tęczowe jakoś zniknęły z jego otoczenia, to jest człowiekiem kompletnie wypranym z polskiej świadomości, z polskiego patriotyzmu, z tego osadzenia w naszej kulturze, która jest wspaniała. Powiem Państwu jednym zdaniem, że wczoraj miałem ogromną przyjemność uczestniczyć w koncercie zespołu Mała Armia Janosika w kościele Świętej Marii Magdaleny w Rabce Zdroju, tym samym kościele, z którego pochodzi to nagranie, które przez święta Bożego Narodzenia obiegło cały świat. Tam również miałem przyjemność spotkać jednego z widzów kanału Polskość to Normalność, który rozpoznał mnie, życzył wszystkiego dobrego, życzyłbym nie ustawał w swojej działalności. Oczywiście gwarantuję Państwu, że tak będzie, ponieważ to Wy jesteście dla mnie największą motywacją do tego, by ten kanał rozwijał się prężnie. Natomiast podsumowując wątek kampanii wyborczej, proszę pozwolić, że stwierdzę to właśnie, co płynie wprost z serca, iż przywiązanie do polskiego folkloru, do polskiej tradycji, do wiary katolickiej, która jest fundamentem polskości, to, proszę Państwa, powoduje, że Rafał Trzaskowski nie potrafiłby o tym nawet wyuczonych frazesów opowiedzieć, a Karol Nawrocki jest w tym zupełnie autentyczny. Podobnie zresztą jak Sławomir Mentzen, podobnie zresztą jak Marek Jakubiak. Kandydaci obozu patriotycznego mówią o Polsce z serca, znają polską historię, rozumieją naszą kulturę. Trzaskowski bardzo się w tym gubi, a jeszcze przecież ta oficjalna kampania wyborcza nie wystartowała. I właśnie na tym zasadzają się najgłębsze obawy jego sztabowców o to, że ta kampania zakończy się spektakularną klęską. A ja cały czas wierzę, że ta klęska będzie na tyle wielka, iż druga tura będzie bez bonżura i będziemy tam mieli dwóch przedstawicieli obozu patriotycznego, mogąc wybierać nie jak to zwykle między większym a mniejszym złem, ale po prostu pomiędzy dobrem, które uznamy dla naszego kraju za większe. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie. Mam oczywiście prośbę jak zwykle o łapki w górę i o komentarze. Co sądzicie o kampanii Rafała Trzaskowskiego? Czy uważacie, że on w końcu tak się zapętli w tych swoich wewnętrznych sprzecznościach, że to rzeczywiście zakończy się katastrofą w stylu Greka Zorby? Dziękuję serdecznie, kłaniam się i do zobaczenia.